Okej, dobra, to ten. E, mam takie słuchawki i co to jest? Serio, co to jest? Po co, po co komu słuchawki, które się w- wpina w, w dziurę na ładowanie? No, po prostu głupie, głupie to jest. Nie można sobie podłączyć telefonu i słuchać muzyki, tylko trzeba nie słuchać muzyki i ładować telefon. I, i głupie to jest w ogóle. Kto to wymyślił? Szatan chyba. Diablo. Dobra, no, to jest głupie, wiecie? Serio jest głupie, no. Patrzcie, możecie sobie wetknąć to. A tu w ogóle macie dowód, że to są słuchawki. Y. Ciągniemy kabel, ciągniemy. Jest tu i leci tu, tak, tak, jak jakieś spaghetti. Tutaj mi się zaplątało w ładowarkę i bum, słuchawki.